Siemanko, wleciał dziś filmik, a na tym szorcie będę próbował te jakieś cukierki. No, podobno są bardzo kwaśne. Taka jest paczka. Gdzie by was tu odłożyć, żeby mógł sobie go otworzyć. Sorry za cały czarny ekran. Matko, jak się mieni ten ekran. Bardzo was za to przepraszam. Dobra, z wyglądu to jest coś takiego, jakaś taka kulka. Podobno farbuje język. Próbuję. Crazy Soul. A, jakie kwaśne, polecam. Kupić sobie. Poprosić mamę albo samemu sobie kupić. Tylko nie wiem, czy jest w Polsce, bo kupiłem to w Szwecji. Ale jak ktoś znajdzie, to polecam. Ale trzeba uważać, bo to jest takie kwaśne, że jak ktoś nie jest uodporniony, no to może mu nie zasmakować. To dzisiaj chyba jeszcze wleci odcinek z Fortnite'a z głosem, ale nie wiem. Nara.